Cześć, tutaj Michał Koper z portalu ringpolska kropka p l. Witam Was serdecznie, zapraszam na południową prasóweczkę bokserską, którą zaczynamy od tematu platformy streamingowej D A Z N, która to platforma wchodzi na polski rynek już w grudniu, moi drodzy, i trzeba przyznać, że wchodzi z przytupem, bo przynajmniej jedna bardzo ciekawa gala dla polskich kibiców boksu. Mam tutaj na myśli oczywiście event zaplanowany na dwunastego grudnia w Londynie. Walka wieczoru, Kubrat Pulew, Anthony Joshua w stawce trzy mistrzowskie pasy kategorii ciężkiej. Wcześniej dwie walki z udziałem Polaków. Po pierwsze Mariusz Wach w wadze ciężkiej zmierzy się z Hughiem Furym, czyli z kuzynem słynnego Tysona Fury'ego, a po drugie i co najważniejsze, mistrzowska walka Krzyśka Głowackiego z Lawrence'em Okolie o wakat W B O w wadze junior ciężkiej, także bardzo ciekawa gala. Do tego jeszcze waga ciężka Martin Bakole, czyli pogromca katowickiej Mariusza Wacha, zmierzy się z Siergiejem Kuzminem. Te wszystkie pojedynki na jednej gali dwunastego grudnia w Londynie, w Polsce do zobaczenia w platformie streamingowej D A Z N. Co jeszcze D A Z N mogłoby pokazać w grudniu polskim kibicom? No na przykład walkę Kamila Szeremety o pas I B F z Gennadijem Gołowkinem w wadze średniej oczywiście. Mówi się, że do tej walki do, do, dojść może dziewiętnastego grudnia w Kalifornii. Mówi się też, że na antenie D A Z N dziewiętnastego grudnia mógłby powrócić na ring słynny i wielki rudzielec z Meksyku, czyli Saul Canelo Alvarez. Kto wie, może walką z Callumem Smithem to też byłoby mega ciekawe wydarzenie. Jeśli doszłoby do skutku, czy ta jedna, czy druga walka, to byłoby coś. dziewiętnastego grudnia to na razie kijkiem na wodzie pisane, bo nie potwierdzona, ale potwierdzona jest ta gala dwunastego grudnia w Londynie. Joshua Pulew, Głowacki Okolie, Kuzmin Bakole i Wach kontra Hughie Fury do obejrzenia w Polsce w grudniu w D A Z N. To jest dobra informacja, natomiast gorsza informacja jest taka, że za to D A Z N trzeba będzie zapłacić. Do tej pory takie gale jak ta londyńska można było obejrzeć sobie w T V P Sport za darmożkę. Choć oczywiście tutaj można dyskutować, czy ta te, telewizja publiczna jest za darmożkę, czy nie, no bo abonament, bo podatki i tak dalej, i tak dalej. No ale faktem jest, że jeśli na co dzień sobie oglądacie T V P Sport, czy w ogóle telewizję i chcecie sobie w T V P Sport obejrzeć na przykład galę, jak ostatnio była Joshua, Joshua Ruiz chociażby, tak, czy inne duże gale <clears throat> Ediego Hearna, to włączało się T V P Sport bez żadnych dodatkowych opłat i gala leciała. Natomiast teraz będzie trzeba za to zapłacić ile? dziesięć, około dziesięć złotych miesięcznie, dokładnie jedno euro i dziewięćdziesiąt dziewięć euro <clears throat> centów. To będzie działało na zasadzie Netflixa, tak? Miesięczny, miesięczny dostęp i oglądacie na tablecie, na komputerze, gdzie tam chcecie. Opłata miesięczna i w ramach tej opłaty miesięcznej dostajecie wszystkie gale D A Z N, i archiwalne, i aktualne. Natomiast tylko D A Z N. Trzeba pamiętać, tak, że to jest, że platforma D A Z N pokazuje galę Ediego Hearna, pokazuje galę Oscara de, de la Hoyi. No nie zobaczycie na przykład gali ewentualnej walki Wilder kontra Fury, no bo jeden to jest Top Rank, drugi, drugi to jest Premier Boxing Champions. D A Z N takiej walki nie pokaże. Ale macie dostęp do archiwów D A Z N, macie dostęp do bieżących gal D A Z N, czyli do Edka Hearna, do Oscara de la Hoyi i co ciekawe z oryginalnym komentarzem póki co To podobno będzie, czyli nie będzie polskich komentatorów, będzie oryginalny przekaz D A Z N. Ja to lubię, mi się taka opcja podoba. <clears throat> Lubię polskich komentatorów bokserskich, nic tam generalnie do żadnego nie mam, natomiast no, lepiej oglądać film w oryginale z napisami niż oglądać film z polskim lektorem. To jest rzecz oczywista dla mnie. Ja angielski mam opanowany w stopniu wystarczającym i mogę sobie ten przekaz obejrzeć. No, na pewno nie wszyscy mają do tego takie podejście. Pewnie część z Was wolałaby obejrzeć z polskim e, komentarzem i za darmożkę. No, czy ta zmiana będzie na korzyść, czy nie, to ocencie sami. W każdym razie e, Joshua, Pulew plus Głowacki, Okolie, Wach, Wach, Fury do obejrzenia w grudniu już w D A Z N, bez polskiego komentarza podobno, dostęp dziesięć, około dziesięć złotych miesięcznie. Zmieniamy już temat, ale zostajemy jeszcze na chwilkę przy tej gali dwunastego grudnia w Londynie. Ona na pewno dojdzie do skutku. Eddie Hearn bardzo się zmartwił po ostatniej wpadce Aleksandra Powietkina, który zgłosił, że jest chory na COVID i musiał odwołać pay-per-view z gali dwudziestego pierwszego listopada. Ta gala dwudziestego pierwszego listopada ostatecznie się odbędzie, ale nie będzie miała takiej rangi jak planowano. Miała, miał być wielki rewanż Whyte kontra Powietkin. Pay-per-view, tego pay-per-view nie będzie, będą mniejsze walki, no bo Powietkin zachorował na COVID. Żeby teraz zapobiec takiej sytuacji przed tą galą dwunastego grudnia, wcześniej, dużo wcześniej Joshua i Pulew zameldują się w londyńskiej bańce. To wskazywałoby też na to, że jednak ostatecznie ta gala nie będzie w O dwa Arena z publiką, ale bez publiki w S S E Arena Wembley. Także Joshua i Pulew meldują się wcześniej w Londynie. Głowacki, Wach i inni zawodnicy undercardu mają być podobno przed tą galą trzykrotnie badani na COVID, a mają się zameldować w Londynie już w poniedziałek, czyli gala w sobotę, oni są sześć dni wcześniej i w tym czasie trzykrotnie będą e, przechodzić e, testy. Teraz jeszcze informacja, moi drodzy, a propos e, powrotu na ring Tysona Fury'ego. Wiadomo, że Fury miał wrócić na ring e, piątego grudnia walką prawdopodobnie z Agitem Kabayelem w Londynie, no ale pieniądze się nie zgadzały. Fury ma zagwarantowane w kontrakcie odpowiednie minimalne wynagrodzenie za każdy pojedynek. Nie dało się tego tutaj dopiąć, nie mógł tego dopiąć Frank Warren piątego grudnia w Londynie bez udziału publiczności, więc Fury zrezygnował z tego startu i wróci na ring dopiero w przyszłym roku. Z kim? Otóż Bob Arum, czyli amerykański współpromotor Fury'ego, twierdzi, że opcje są dwie, że nie będzie żadnych walk na przecierkę z Pianetami, z Seferami i z innymi takimi pięściarzami, tylko będzie albo Anthony Joshua, albo Deontay Wilder. Jeśli Joshua wygra dwunastego grudnia z Kubratem Pulewem, to będzie Joshua. Ciekawe, co z Usykiem w tej sytuacji, bo pamiętajcie, że tam jeszcze Usyk czeka na Joshua, no ale Bob Arum planuje po swojemu, że będzie to Joshua. Jeśli Joshua by przegrał z Pulewem, no to będzie wtedy trzecia walka z Deontayem Wilderem. No pewnie bez względu na to, jak się okazuje, jaki będzie wynik tego arbitrażu, tej analizy stanu prawnego, tak w kontrakcie i tej klauzuli rewanżowej na walkę Fury Wilder. Ciekawa sytuacja. Jeśli Fury wraca, to albo Joshua, albo Wilder. Zobaczymy, czy tak ostatecznie będzie. Takie są plany Boba Aruma. Teraz zostajemy przy Bobie Arumie, zostajemy przy Ameryce. W Las Vegas w sobotę miała miejsce taka skandaliczna w ostatecznym rozrachunku walka Andrew Moloneya z Joshuą Franco, pas W B O wagi Super Muszy. Opowiadałem wam o tym w jednym z vlogów. Świat bokserski grzmiał po tej walce, bo tam doszło do zderzenia głowami według sędziego ringowego w pierwszej rundzie. Walka została zakończona po drugiej rundzie wskutek poważnej kontuzji oka Franco. No i orzeczono no contest, czym pokrzywdzony wydawał się być Moloney, bo on do wiwatu wygrał te dwie rundy i no, powinno być T K O, gdyby nie to, że walka została przerwana ze względu na kontuzję. Ostatecznie było no decision, czyli, e, czyli brak e, decyzji. No wszyscy grzmieli, ja również, że dwadzieścia sześć minut po walce trwała analiza wideo, no i po tych dwudziestu sześciu minutach orzeczono no decision, że było uderzenie głowami, a powtórki tych, e, tego uderzenia głowami nie wykazały. Głos w sprawie zabrał w rozmowie z The Athletic Bob Bennett, czyli jeden z tych panów, który analizował to nagranie przez te dwadzieścia sześć minut wspólnie z Robertem Byrdem. Bob Bennett to jest szef Komisji Sportowej w, stanu, w stanie Nevada i on ma zupełnie inne spojrzenie na to, co się tam wydarzyło. On twierdzi, że w zasadzie natychmiast, on tak jak stwierdził, mniej niż dwie minuty po przerwaniu walki przekazał anonserowi, że trzeba ogłosić no decision, że tam nie ma czego analizować i twierdzi, że potem te analizy wideo to już wykonywali tak sami dla siebie, żeby się po prostu upewnić słuszności swojej decyzji, ale przekaz do, do anonsera, do ring announcera poszedł od razu, mniej niż dwie minuty po przerwaniu walki, żeby ogłosić no decision. Co więcej, jeszcze Bennett zdradził, że potwierdził, że to jest ostateczna decyzja, jeśli chodzi o tę walkę, nie będzie żadnych, nawet jeśli przyjdzie odwołanie, to decyzji nie zmienią, ewentualnie W B A może sobie zarządzić rewanż w tej sytuacji, trzecią walkę Moloneya z Franco. Posłuchajcie, co dokładnie powiedział Bob Bennett The Athletic. Wtedy, czyli te niespełna dwie minuty po zakończeniu walki, zakomunikowaliśmy od razu, że walka jest no decision. Kolejne dwadzieścia pięć minut to było już tylko przeglądanie powtórek w poszukiwaniu uderzenia głową. Nie mieliśmy zamiaru wcale zmieniać decyzji, czyli potwierdza Bob Bennett, że te analizy to już były takie po prostu poza protokołem. Chcieliśmy się tylko sami dla siebie upewnić. Zauważyliśmy kilka ciosów, ale były też dwa uderzenia głową. Nie wiem, dlaczego werdyktu walki nie ogłoszono.
W sensie nie ogłoszono od razu, także macie tutaj spojrzenie z drugiej strony. Tam faktycznie w pierwszej rundzie sędzia ringowy oficjalnie zgłosił uderzenie głową, natomiast no, na powtórkach za bardzo tego nie było widać. Czym spowodowane było to puchlizna, to już można sobie tutaj dyskutować, ale w każdym razie Bob Bennett twierdzi, że zmiany werdyktu nie będzie i że on od razu zaraz po walce zakomunikował, żeby ogłosić no decision. Teraz waga ciężka ponownie i dyskusja o tym, kto jest lepszym pięściarzem, najlepszym pięściarzem w wadze ciężkiej, czy Anthony Joshua, czy Tyson Fury. Tutaj taka dyskusja, wymiana zdań między promotorami. Najpierw Eddie Hearn zabrał głos, jeśli chodzi o Anthony'ego Joshua. To jest promotor Anthony'ego Joshua. On tutaj jako jedyneczkę widzi oczywiście swojego zawodnika A J'a i rzeczy tak w rozmowie ze Sky Sport. E, śmiać mi się chce z opinii o wyższości Fury'ego, gdy patrzę na rekord A J'a. Może widzę coś, czego inni nie dostrzegają. Zobaczcie. Whyte, Breazeale, Kliczko, Parker, Powietkin, Takam, Ruiz, Pulew. To są kolejni rywale Joshuy. Nie widzę wśród nich Schwarza, Wallina, Seferiego czy tego włoskiego staruszka, którego nazwiska nawet nie pamiętam. Tutaj Hearn mówi oczywiście o Francesco Pianecie, a teraz miał być Agit Kabayel. Porównywanie tych dwóch rekordów jest śmieszne. A J ciągle udowadnia, że gotów jest na walki z obowiązkowymi challengerami, z unifikowanymi mistrzami, przyszłymi członkami Galerii Sław. Może walczyć z każdym, teraz ma być Aleksander Usyk, choć wolałbym Tysona Fury'ego i od razu riposta z drugiej strony oceanu. Tym razem Bob Arum, czyli promotor Tysona Fury'ego. Takie porównywanie rekordów jest raczej głupie. Fury walczył z Kliczką, gdy ten był mistrzem, a Joshua, gdy Kliczko był już jedną nogą na emeryturze. Taka konterka ze strony grupy Top Rank, szefa grupy Top Rank. Jaką ja mam opinię? Ja tutaj przyznaję rację i jednemu, i drugiemu, bo faktycznie jeśli spojrzycie w całość rekordu, to Joshua tutaj bije na głowę Tysona Fury'ego, który tak naprawdę z tych dużych nazwisk ostatnio ma tylko Wildera, z którym raz zremisował i którego pokonał, no i Władimira Kliczkę. Więc teoretycznie tylko dwóch zawodników pokonanych, ale jakich, moi drodzy? W boksie jest tak, że, i tutaj przyznaję rację też drugiej stronie, w boksie jest tak, że wielkość pięściarza nie tworzy jego cały rekord, tylko pojedyncze walki, pojedyncze zwycięstwa. Zobaczcie, Władimir Kliczko o swoje uznanie walczył przez, no, przez całą karierę, no ale ostatnio przez okres jedenastu lat. jedenaście lat był niepokonany, przez dziewięć lat był mistrzem świata, zunifikował mistrzowskie pasy, miał wszystkie poza pasem W B C i dalej wszyscy dyskutowali, czy on naprawdę jest tak wielki, czy miał słabych rywali, bo nie miał tych pojedynczych strzałów, pojedynczych ważnych zwycięstw. Fury ma to zwycięstwo, miał zwycięstwo nad Władimir Kliczką i tak jak powiedział po tej walce, on po tej walce może już odjechać na koniu ku zachodowi słońca, bo swoją robotę zrobił. Potem jeszcze pokonał Wildera, on ma dwa wielkie zwycięstwa i tutaj też przyznaję, yy, przyznaję rację Bobowi Arumowi. Ja się totalnie nie zgadzam z tymi opiniami, że Joshua walczył z jakimś zmotywowanym Kliczką lepszym. Nie, to był starszy Kliczko, starszy już o półtorej roku bodaj.
Po łomocie od Tysona Fury'ego i jeszcze w dodatku Joshua walczył o życie w tej walce. Był na skraju nokautu, wygrał ostatecznie przez nokaut, ale to była trudna walka. Fury tego Kliczkę wypykał. Nie było, nie była jakaś tam lekcja boksu, ale gładko z nim wygrał na punkty i przede wszystkim to był świeży Kliczko z mistrzowskimi pasami. To, co zrobił potem Joshua, to było już dobijanie starego Kliczki. Zresztą też warto pamiętać o tym, że ani Joshua, ani Hearn nie palili się do, do walki z Kliczką. Gdy Fury wychodził do Kliczki, inna sprawa, że Joshua był jeszcze wtedy dużo młodszy i mniej doświadczony, gdy Joshua, gdy Fury wychodził do Kliczki, Eddie Hearn mówił w tym czasie, na Kliczkę to jeszcze poczekamy, rok, dwa i tak dalej, i tak dalej. No i faktycznie poczekali, poczekali na łomot od Tysona Fury'ego i dopiero wtedy do Kliczki wyszli. Joshua w tej walce walczył o życie, także no, ja tutaj rozumiem też argumenty Boba Aruma i podzielam jego zdanie, że Tyson Fury ma zwycięstwo nad y, topowym Kliczką, znaczy topowym z tej ostatniej części kariery, bo Kliczko już od jakiegoś czasu powoli sobie zjeżdżał z formą, natomiast Joshua tylko potem dobił Kliczkę. Do tego Fury ma zwycięstwo nad Deontayem Wilderem. Takiego nazwiska jak Wilder Joshua w rekordzie nie ma poza Kliczką, ale z drugiej strony Joshua ma serię zwycięstw nad topowymi zawodnikami, natomiast Fury te wygrane z Wilderem czy i Kliczką poprzedzielał walkami z, no, ze słabymi pięściarzami, słabiutkimi pięściarzami. Na sprawę, że on wtedy wracał na ring po przehulaniu tam paru miesięcy, zrzucał kilkadziesiąt kilogramów, więc też tutaj to można zrozumieć. Kto jest lepszy, Joshua czy Fury? Obie, okaże się, gdy obaj wyjdą ze sobą do ringu. Na razie mi jest też ciężko powiedzieć, który z nich jest lepszy. Ogólne resume lepsze ma Joshua, jeśli popatrzymy na nazwiska, ale jeśli popatrzymy na szczegóły, no to można się zastanawiać, czy jednak Fury nie jest tutaj numerem jeden. Piszcie w komentarzach, kto waszym zdaniem jest, jest lepszy. I na zakończenie jeszcze informacja, która może jest dużą informacją, ale akurat mnie specjalnie nie interesuje. Floyd Mayweather junior dwudziestego ósmego lutego w Japonii stoczy walkę pokazową, być może na zasadach boksu. Pamiętamy, kiedyś tam przed Sylwestrem wrócił sobie na dwa lata temu bodaj na, na trzy minuty, zawalczył z kickbokserem, zgarnął za to dziewięć milionów. Może i teraz znowu wyjdzie do ringu, zabłyszczy swoim nazwiskiem, zgarnie kupę kasy, no ale po co to komu? Mnie to absolutnie nie obchodzi, tak jak mówiłem wam wcześniej, że no kompletnie nie jara mnie walka Roya Jonesa juniora z Tysonem, mimo że to są wielkie nazwiska, kompletnie nie żyję tym, nie, nie żyję tym widowiskiem, jeśli cokolwiek o tym nagrywam, o tym piszę, to tylko dlatego, że wiem, że część z was ta walka interesuje. Mnie to absolutnie nie jara, wolę obejrzeć Główkę z Okolim, Wacha z Furym czy Joshua z Pulewem, to są prawdziwe emocje, a nie dwóch starszych panów z bogatym dorobkiem z przeszłości. Na razie tyle, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Miłego dnia wam życzę, bandziorne.
Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.